Czego mężczyzna nie powinien mówić kobiecie?
Prawdy.
Czego? No zdrady? No ale by się nie przyznał chyba do cholery. Nie. <laughs> Nie.
Prawdy, nie?
Brzydkich słów na przykład.
Jakich?
O Jezu, brzydka jesteś na przykład.
O, to z nim.
Że jest za bardzo puszysta.
I czego jeszcze?
<laughs> Ja może kolega więcej na ten temat. Nie, nie.
Nie? Że jest puszysta.
Tak, tak. I że ten... Że dzisiaj się ubrała nie bardzo.
Chyba dużo rzeczy kobieta ma.
A jakich na przykład? Jakieś jedno zdanie, którego pan by nie powiedział, albo które pan powiedział i dostał pan po uszach za to od kobiety.
Ja? Najczęściej jej wygląd. Kobietę uraża, że jest powiedzmy trochę przytyła albo coś takiego. Facetowi zawsze kobieta umie wygadać, że ty masz taki brzuch, weź się za siebie, ale kobiecie to samo powiedzieć, słuchaj, ale ty to masz, tak samo jesteś tutaj, to już obraża się, to już jest obraza.
Shouldn't?
Shouldn't.
I don't have money.
Nie wiem, że jest gruba, brzydka, albo po prostu trzeba jej mówić, że są ładne i takie pozytywne cechy chyba, tak?
Jeśli trochę przytyje, to powinniśmy jej o tym mówić?
Tak.
Tak?
Tak, żeby coś zrobiła ze sobą.
Samobójca. Dziękuję bardzo. Czego nie powinniśmy mówić kobiecie?
No nie wiem, na pewno, że jest brzydka albo mało inteligentna.
Dziękuję bardzo.